Dlow Beats.
Spełniam swe marzenia i chuj w te wyświetlenia, nawet jak będą zerowe, ja się nie poddam, ziomek. Możesz pieprzyć farmazony, nie będę tym poruszony. Możesz nagrać na mnie disa, lecz będziesz rozpierdolony. Możesz imię me przeklinać, nie będę tym poruszony. Jak poznasz mnie prawdziwego, nie będziesz zadowolony. Jak poznasz mnie prawdziwego, to możesz być zaskoczony, bo reputacja bywa mylna niczym opinia publiczna.
siedemnaście lat, siedemnaście wersów piszę. Rap moja pasja i moja zajawka. Robię to dla siebie, wyjebany mam na ciebie. Chcę osiągnąć szczyt, no i uwierz, że tak zrobię. Jak będzie trzeba, to pójdę po tych trupach. Jak będzie trzeba, to rozkurwię na tych bitach. Nie obchodzi mnie, co myślisz i to, co do mnie mówisz. Piszę i nagrywam, co Kvarc!na już nie lubisz. Spełnię swe marzenia, nie masz nic do powiedzenia. Spełnię swe marzenia i zdanie się nie zmienia. Nawijam tu przed majkiem o tym, co ja czuję. Jak mnie wnerwisz, to szesnastką zamorduję. Wchodzę tu do bitu tak jak bokser na ring. Kończę swoją zwrotkę, hejterze, teraz milcz.